Siema, dzisiaj chciałbym pokazać Wam moje cztery paczki z obiecującymi zawodnikami. Ogólnie otwieraliśmy je na live'ach, tak więc kto jest zainteresowany, zapraszam już w niedzielę pod wieczór, pewnie znowu sobie coś pootwieramy. No a tutaj chciałem Wam pokazać na początek trzy karty niewymienialne, no a potem jedną wymienialną. Wszystkie to są obiecujące karty z zimy. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba, jeżeli tak, zostawcie łapkę. Nową osobę zachęcam do zostawienia suba, a Was już zapraszam do oglądania.
97 osób widzi właśnie, jak otwieram tą paczkę, więc może nie będę przedłużał tutaj bez zbędnego przedłużania. Naciskam już ten magiczny guzik i zobaczymy, kto tutaj będzie. Ajajaj. No ajajaj, no szkoda, ale donajcik przynajmniej davczo. Pack opening, wtedy Dele Alli siadł, odwrócę się, więc też nie będę widział. I poczekam na waszą reakcję na czacie, co wy napisaliście tam, więc wszystko od was zależy. Mam nadzieję, że nie będziecie oszukiwać, tak pobawimy się, czemu by nie. Otwieram paczkę nosem, już się odwracam, widzę tylko czat. Już mnie tam nie interesuje, co będzie. Ja widzę tylko czat. No i czekam na to, co wy mi tam napiszecie, kogo my tutaj będziemy mieć. Mam nadzieję, że kogoś ciekawego. Walkout? No nie wierzę, nie wierzę. <laughs> Walkout to nie ma szans na to. Payet, Jesus, Neuer. I zębem otwieram. Poleciało zębem i kto tam będzie? No błagam, Jesus. Payet. Nie, Kołodziejczak, no nie. Czemu nie Payet? Boże. No nie. Nie, no. EA. Czy możecie mi dać Jesusa? Prawie że 500 osób na live, cieszę się bardzo, możecie subika zostawić i zostawić łapkę, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A my może już bez zbędnego przedłużania będziemy lecieć, bo pewnie też jesteście tak samo ciekawi jak ja, co tam wyleci, więc uwaga, leci, a jeszcze dabika miałem zrobić, to leci taki dabik ofensywny i nosem leci. Ja się odwracam, bo nie mogę na to patrzeć, ja nie wiem, co tam będzie, odwracam się, w ogóle nie patrzę. Widzę, jesteście tak nastawieni dość negatywnie, że Gabbiadini to będzie, no nie wiem, zobaczymy. Wy już wiecie, ja jeszcze nie. Ja jeszcze nie wiem. I nie wiem, czy się odwracać, czy nie, więc...